Wejdź w słowa. 8 kwietnia 2006 roku, sobota. To ostatni dzień, w którym widziałam żywego mojego brata Marcina. Wprowadziliśmy się z mężem do nowego mieszkania i brat przyszedł do mnie po drabinę, którą pożyczył od mojej mamy. Zobaczył, jak się urządziłam w swoim nowym gniazdku i na pożegnanie powiedział, że przyjdzie do nas na następny dzień na kawę. Wyszłam za nim na korytarz i zapytałam, ale przyjdziesz na pewno? Usłyszałam, przyjdę, sister. Nie przyszedł i już nigdy nie przyjdzie. W nocy 9 kwietnia 2006 roku mój brat Marcin miał wypadek samochodowy. Był pasażerem. Późnym wieczorem odprowadził swoją dziewczynę do domu. Mieli taki zwyczaj, że jak Marcin po odprowadzeniu Olgi, gdy docierał do domu, zawsze puszczał w odstępie czasowym dwukrotny sygnał z telefonu stacjonarnego na jej telefon komórkowy. Tym razem zrobił to tylko jeden raz, a Olga, ufając mu, nie nalegała na drugi. Rodzice już spali, gdy do brata zadzwonił kolega z propozycją nocnej przejażdżki. Marcin zgodził się. Wyszedł z domu. Na zawsze. Samochód, którym jechał, uderzył w drzewo. Kierowcą, który spowodował wypadek, był przyjaciel brata, Damian. W tym zdarzeniu na miejscu poniósł śmierć jeszcze jeden pasażer, Cyprian. Mój brat trafił na OJOM. W niedzielę rano moi rodzice otrzymali telefon ze szpitala, w którym leżał Marcin. Nie udzielono mi żadnych informacji, w jakim jest stanie. Jadąc do szpitala, nawet w najgorszych scenariuszach nie przypuszczałam, co za chwilę usłyszymy od lekarzy. Myślałam, że jak to po wypadku. Brat jest poturbowany, ma kilka złamań. Zastanawiałam się tylko, dlaczego nie leży w szpitalu w moim rodzinnym mieście, a w innej miejscowości. Ale zaraz sobie to czymś wytłumaczyłam i spróbowałam opanować zdenerwowanie. Okazało się, że Marcin jest w stanie krytycznym. Ma bardzo rozległe obrażenia głowy. Miał uszkodzony mózg i jest już po operacji usunięcia śledziony, że nie ma żadnych szans na przeżycie.
Dowiedziałam się, że na sali obok leży Damian, przyjaciel i jednocześnie sprawca wypadku. Poszłam do niego, okazało się, że jego stan też jest bardzo poważny. Podeszłam do łóżka, na którym leżał. Dotknęłam jego ramienia i powiedziałam, że mu wybaczam, cokolwiek się stanie. Wiedziałam, że tak trzeba. Tak czułam w sercu. Byłam przekonana, że jeśli tego nie zrobię, całe życie będę nieszczęśliwa. Dziś wiem, że to głos Pana mówił w moim sercu. Usłyszałam go, chociaż moja relacja z nim nie była wtedy tak głęboka, jak jest teraz. Rozmawiałam z lekarzem, który powiedział mi, że Damian ma nikłe szanse na przeżycie. Ja wtedy, nie wiedząc tak naprawdę dlaczego, zapytałam lekarza, czy wierzy w cuda. Potwierdził, że wierzy, ale bez przekonania. Za to we mnie była ogromna pewność tego, że cud będzie i Damian przeżyje. Lekarz tłumaczył mi, że nawet gdyby tak się stało, to jego stan będzie bardzo zły. Nigdy nie wyzdrowieje. Będzie musiał być karmiony i przebierany, nie będzie świadomy. Będzie tak zwaną rośliną. Ja jednak uparcie wierzyłam w to, co czuło moje serce, że będzie dobrze. Przez 5 dni modliłam się o cud uzdrowienia, zarówno dla mojego brata, jak i dla jego przyjaciela, za wstawiennictwem błogosławionej Sancji, której obrazek znalazłam przypadkowo w dniu wypadku brata, a który był w moim posiadaniu od jakichś 3 lat. I nigdy przez ten czas nawet na niego nie spojrzałam. Codziennie była zamawiana msza święta w ich intencjach. Chciałam też oddać bratu potrzebne organy, aby uratować jego życie. Ale lekarz uświadomił mi, że mózgu nikt nie może mu podarować. Czuwałam przy jego łóżku i mówiłam do niego. Lekarz powiedział mi o czymś bardzo ważnym i, jak twierdził, niesamowitym zarazem, co zaobserwował. Mianowicie, gdy ja wypowiadałam do Marcina słowa, jemu podnosiły się parametry życiowe. Doktor mówił, że to niewytłumaczalne, bo mózg mojego brata był tak uszkodzony, że wypływał mu przez nos. Więc po ludzku nie mógł mnie słyszeć, a jednak było jakoś inaczej. Nie wiedziałam, że to wszystko sprawiała moja miłość. W piątek, kolejny raz nachylona nad jego głową, mówiłam do Marcina. Powiedziałam, jeśli chcesz, to idź, tam będzie ci lepiej. Nie będę cię zatrzymywać. Pozwoliłam mu odejść. Pożegnałam się z nim, zapewniłam, że dam sobie radę i zajmę się wszystkim. Pogrzebem, Olgą, rodzicami.
Marcin odszedł w Wielki Piątek, 14 kwietnia 2006 roku o godzinie 15:27, kiedy ja i Olga modliliśmy się koronką do Bożego Miłosierdzia. Zabrałam obrazek z tą modlitwą do szpitala i przez cały czas pobytu brata na Ojomie trzymałam go przy jego łóżku. Nie wiedziałam wtedy, jak potężna to jest modlitwa i jak bardzo zmieni ona moje życie. Wcześniej rzadko sięgałam po koronkę, a od chwili śmierci mojego brata jest to moja codzienna modlitwa. Po jakimś czasie, gdy przeczytałam słowa, które były na odwrocie wizerunku Jezusa Miłosiernego, popłakałam się, bo dotarło do mnie, co wydarzyło się w momencie śmierci Marcina, kiedy modliliśmy się z Olgą. Każdą duszę bronię w godzinie śmierci, jako swej chwały, która odmawiać będzie tą koronkę, albo przy konającym inni odmówią, odpustu tego samego dostąpią. Kiedy przy konającym odmawiają tę koronkę, uśmierza się gniew Boży, a miłosierdzie niezgłębione ogarnia duszę. Dzienniczek 811. Dziękuję Ci, Panie, za Twe miłosierdzie. Damian, który miał szansę na przeżycie, nadal był w szpitalu. Po pogrzebie brata po jakimś czasie Damian wybudził się ze śpiączki. Jego stan się polepszał. Wyszedł ze szpitala. Żyje. Chociaż nie wrócił do pełnej sprawności fizycznej, chodzi, podpierając się kijkami, pracuje, spotyka się ze znajomymi, jeździ na wakacje. Bóg wysłuchał moich modlitw i uczynił cud. Cud nie tylko w życiu Damiana, ale przede wszystkim w moim. Wtedy w pierwszy dzień po wypadku, gdy moje serce i rozum podjęły decyzję, że chcę mu przebaczyć, uratowane zostało jego życie. Dzięki tej decyzji jestem wolnym człowiekiem. Moje serce jest otwarte i lekko mi z nim. Uwielbiam ten stan. Uwielbiam Boga w mojej decyzji przebaczenia. Po ludzku wszystko mówiło, że powinnam być zła na tego człowieka, przez którego straciłam brata. Gdy prowadził samochód, Damian był pod wpływem alkoholu. To był początek wielu cudów przebaczenia, z jakimi przyszło mi się mierzyć w moim życiu. Nawet nie chcę myśleć, że mogłabym postąpić inaczej. Wiem, że przebaczenie jest najlepszą decyzją, jaką możemy podjąć.
Kilka lat temu spotkałam się z Damianem. Przytuliłam go i szczerze powiedziałam do niego: dobrze, że jesteś. Gdybym tak nie myślała i nie czuła, nie byłabym w stanie modlić się za siebie, bo wtedy oznaczałoby to, że jestem obłudna. Poczułam wielką ulgę, że mogłam wypowiedzieć słowa, w które wierzyłam. Dziękuję Bogu za ten wielki dar i łaskę przebaczenia, jaką mnie obdarzył. Codziennie wypowiadam słowa: i odpuść mi moje winy, jako i ja odpuszczam moim winowajcom. Gdyby tak nie było, oznaczałoby to, że wszystko, co się wydarzyło, było jednym wielkim kłamstwem. A ja chcę żyć w prawdzie, bo Jezus jest prawdą. To On jest moim mistrzem, którego pragnę naśladować. Jezus poda też i Tobie swoją dłoń w te dni, gdy jest Ci ciężko. On zawsze niesie Ciebie na swoich ramionach. Tylko usłysz Jego głos i oddaj Mu swoje życie, a będą działy się cuda także w Twoim życiu. Amen. Postscriptum. Tak jak obiecałam, dotrzymałam słowa. Zorganizowałam pogrzeb Marcina i wszystko, co z nim związane. Pomagam mamie, a z Olgą mamy świetny kontakt. 11 lat temu zostałam matką chrzestną jej córeczki Julii. Takie rzeczy możliwe są tylko z Bogiem.